Cześć, nazywam się Sławek Trojan, jestem trenerem firmy Festool. Dzisiaj powiem o szlifierce R G sto trzydzieści z osprzętem diamentowym. Szlifierka przewidziana jest do usuwania powłok na dużych powierzchniach, dedykowana dla ekip remontowo-budowlanych, parkieciarzy, schodziarzy, ekip malarskich, posadzkarzy i wielu, wielu innych branż. Dzięki opatentowanej spirali odciągowej oraz ruchomemu wieńcowi szczotek na sprężynach jesteśmy w stanie uzyskać bardzo dobre wyniki odsysania. Skuteczne odsysanie z maszyn R G sto trzydzieści odbywa się dzięki odkurzaczom RENOFIX, które mają płynną regulację siły ssania oraz funkcję AutoClean, a także są wyposażone w węże stożkowe o większej średnicy zakończone końcówką F I trzydzieści sześć, która jest nakładana na króciec maszyny. Dzięki możliwości odchylania segmentu szczotkowego oraz prowadzeniu za pomocą zderzaka prowadzącego jesteśmy w stanie szlifować bardzo blisko krawędzi ściany. Odległość ta to tylko zero przecinek pięć milimetra. W maszynie zamontowano silnik o mocy tysiąc sześćset watów oraz elektronikę pełnofalową, dzięki której możemy zmieniać obroty od trzech tysięcy do siedmiu tysięcy siedmiuset na minutę. Mamy miękki start, mamy utrzymanie stałych obrotów w czasie pracy oraz zabezpieczenie przeciążeniowe. Mamy do dyspozycji uchwyt antywibracyjny, który będziemy regulowali w zależności od potrzeb. I łatwa blokada. Mamy możliwość zamontowania stołu prowadzącego, dzięki któremu będziemy mogli utrzymać równą płaszczyznę oraz płynnie regulować ilość zdzieranego materiału. Wymianę tarcz w maszynie R G sto trzydzieści wykonujemy w bardzo łatwy sposób dzięki blokadzie wrzeciona. Znajdujemy moment, kiedy blokada działa i w dalszej kolejności luzowaniu kluczem. I jesteśmy w stanie wybrać jedną z pięciu tarcz, które Festool ma w swojej ofercie. Festool posiada w ofercie pięć tarcz diamentowych i tak w kolorze zielonym tarcza Diastone, która służy do usuwania bardzo twardego betonu, betonu konstrukcyjnego, do szlifowania betonu powyżej C dwadzieścia. Kolejna tarcza w kolorze srebrnym to jest DiaHard, która służy do szlifowania twardego betonu czy żywicy na betonie, żywicy epoksydowej na betonie. Tarcza Dia Abrasive w kolorze czerwonym służy do usuwania klejów do płytek, klejów do glazury, jak również do szlifowania miękkiego tynku.
Tarcza Diatermo w kolorze niebieskim do usuwania termoplastycznych powłok czy elastycznych klejów, na przykład do parkietu. I ostatnia tarcza Diapaint w kolorze złotym, która służy do usuwania powłok na drewnie. Myślę, że te informacje ułatwią Wam pracę. Za dzisiaj serdecznie dziękuję i do zobaczenia w kolejnym odcinku.